Left at the mall cause your mama forgot. I know it hurts. Bullied by the cool kids on the first day of school. I know it hurts so bad.
Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie, moi mili, w pierwszym odcinku edycji Battlefieldowej programu Rolnik szuka żony. Jak wam się podoba mój traktor? Fantastyczny żart na początek bardzo ważnego odcinka, moi drodzy, ponieważ od wczoraj możecie pobierać sobie darmowy dodatek bez premium klasycznych operacji Legacy Operations, w skład którego wchodzi między innymi Smocza Dolina z Battlefielda dwa. Mówię między innymi, ponieważ mamy jeszcze tutaj taki mały prezencik od Dajsiaków, czyli kanały Noshwar z Battlefielda trzy, ale o tym za chwilkę. Co trzeba zrobić, aby pobrać dodatek darmowy, tak jak już wcześniej wspomniałem? Wystarczy mieć P C ta, PlayStation cztery albo Xboxa. Wejść w sklep odpowiedni dla twojej platformy, wpisać tam sobie Smocza Dolina, klasyczna operacja albo Legacy Operations i po prostu pobrać to wszystko. Niestety użytkownicy PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt zostali tutaj wykolegowani, no ale no, trzeba się będzie do tego przyzwyczaić ze względu na już przestarzałą infrastrukturę starej generacji konsol. Te, te, te dodatki, ten dodatek już nie został wydany i podejrzewam, że z następnym Battlefieldem również będzie rozbrat, jeśli chodzi o starą generację, no ale taki jest kolej rzeczy. Także moi drodzy, standardowo myślę, że przy okazji pojawiania się nowych dodatków, nowych mapek, szczególnie w ostatnim czasie, ponieważ no, deweloperzy dajsiacy nas troszkę rozpieszczają z tymi darmowymi dodatkami i podejrzewam, że to jeszcze nie koniec, bo najprawdopodobniej czeka nas jeszcze jakaś paczuszka z Nocnym Szanghajem i linią kolejową Golmud. Dzisiaj pod uwagę weźmiemy sobie taki ogólny przekrój tego, co też ta nowa e, operacja, e, w tym wypadku e, klasyczna operacja nam oferuje, no i co wniósł patch. E, tutaj już mówię oczywiście, że podlinkuję wam w opisie wszelkie zmiany, czyli to, co dajsiacy opublikowali dla wszystkich, po prostu można sobie to przeczytać. Zmian nie ma aż tak dużo, szczerze mówiąc. Mimo tego, że te siedemnaście stron w tym P D F-ie jest, to tak na dobrą sprawę patch ograniczył się do jakichś takich małych, teoretycznie może nieistotnych, nie aż tak bardzo istotnych opcji, jak zmiana kulek w magazynku, czy też zmniejszenie szybkostrzelności G osiemnaście i popularnie zwanej Rafiki, chociaż jest jedna bardzo istotna zmiana w kwestii netcode'u, czyli usprawnienie jeszcze tego netcode'u, ale to wam wytłumaczę później. Na samym początku weźmiemy się po prostu za mapkę, a co ona nam oferuje, moi drodzy?
Tak jak teraz w tym momencie możecie zauważyć, mapka oferuje nam przeogromne pole bitwy. osiem punktów, co stanowi w tym momencie właśnie tą mapkę Smoczą Dolinę dwa tysiące piętnaście jako mapkę największą, najbardziej ogromną, najrozleglejszą w Battlefieldzie cztery. I ponadto, poza tymi ośmioma punktami, daje nam też możliwość pojawienia się w Jezuska i zespawania sobie mostu drewnianego palnikiem, który też później powstanie z martwych, tak jak w tym momencie możecie to zauważyć. I możecie się śmiać, Kromka, ale przecież to bullshit, co to w ogóle jest? Niby tak, niby nie. To jest oczywiście nawiązanie do Battlefielda dwa, bo w Battlefieldzie dwa istniał podobny mechanizm, ale moi drodzy, ma to pewne sensowne zastosowanie w praktyce, ponieważ ta mapka, tak jak mogliście zauważyć na samym początku, jest oczywiście podzielona na pewne sektory i co wprawniejsze oko zauważy, że jest ona nawet sensownie ułożona punktami. Te punkty są, stanowią takie momentami odzwierciedlenie, odbicie siebie lustrzane. Fakt faktem, co też inteligentniejsi z was, a podejrzewam, że większość z moich widzów jest mądrymi ludźmi, inteligentnymi, więc w sumie nie muszę tego mówić, na pewno już połączy fakty, że osiem punktów równa się totalna rozpierducha pojazdami i generalnie piechota raczej aż dużo tak dla siebie miejsca nie ma. Chociaż to też starano się rozwiązać w dosyć mądry i, i, i fajny sposób, czyli oddając punkty G i H w dużym podboju właśnie dla piechoty i faktycznie piechota najwięcej do powiedzenia ma tam, poza oczywiście innymi trybami, bo to, co tutaj w tym momencie widzicie, to jest już Team Deathmatch na ukochanym przez praktycznie wszystkich poza mną e, kanałach No War z Battlefielda trzy. O tych kanałach też jeszcze zrobię zupełnie osobny filmik, gdzie sobie porównam wersję Battlefield cztery z Battlefieldem trzy, bo nie jest aż tak jakoś super mega ekstra, szczerze mówiąc, ale należy na pewno rozróżnić, że na tej takiej wersji zremasterowanej kanałów No War w Smoczej Dolinie pogramy sobie na czterech trybach. Na dominacji, na Team Deathmatchu, na Gunmasterze i na Squad Deathmatchu. Co do samego Team Deathmatchu faktycznie mogę się zgodzić, bo jest to fajny ukłon w stronę społeczności, która oddawała głosy w ankietach, no, co prawda nie wiążących, ale mimo wszystko tutaj desiacy starają się współpracować ze społecznością i wiedzą, że jednak te kanały były u-, ulubione po prostu, jeśli chodzi o Team Deathmatch. W dalszym ciągu zresztą są, bo Battlefield cztery, Ba-, Battlefield trzy aktualnie chyba kanałami No War stoi. To o tyle dominacja umiejscowiona na tych kanałach, którą zobaczycie później, moim zdaniem troszkę niepotrzebnie jest tam wciśnięta na siłę. Wydaje mi się, że można było zrobić fajną dominację na przykład w obrębie tego obszaru, gdzie aktualnie się znajdujemy na szturmie, bo teraz w tym momencie pokażę wam urywek szturmu. Szturmu, który w moim mniemaniu został całkiem fajnie zaprojektowany. To jest, wydaje mi się, Starano się zrobić taki mały powrót właśnie do szturmów w typie Bad Company dwa. Czy się to udało? Jednak nie. No, Bad Company dwa miał jednak te szturmy bardzo fajnie zaprojektowane, stricte te mapki były pod te szturmy robione, chociaż nie zmienia to faktu, że starano się zachować taką, wydaje mi się, równowagę pomiędzy tym dużym podbojem zdominowanym praktycznie tylko i wyłącznie przez pojazdy, przez pilotów, przez czołgistów, B W P-owców i tak dalej, i tak dalej, gdzie jednak ten szturm starano się tutaj oddać raczej piechocie i to akurat wydaje mi się zrobiono w fajny sposób, chociaż Little Bird w rękach dobrego pilota na tym szturmie również sieje totalny majchem i totalne zniszczenie. Ale co poza mapką, co poza mapką, co poza tym, co w tym momencie widzicie, raczycie swoje oczy tymi akcjami na tej mapce. Moi drodzy, patch. Patch, który, tak jak już wspomniałem, nie zmienił wiele, ale wprowadził całkiem fajne usprawnienie, jeśli chodzi o netcode. I na czym to wszystko, moi drodzy, polega, tak pokrótce w tym momencie wam postaram się wytłumaczyć. Na samym początku Battlefielda sprawa wyglądała w taki sposób, się kształtowała, że mieliśmy na przykład serwer trzydziestohercowy. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że klient, czyli my, wysyłaliśmy informację do serwera o wartości trzydziestu herców, a serwer oddawał nam informację, on nam wysyłał informację do nas w liczbie dziesięciu herców. Późniejsze patche zmieniały to, było dziesięć herców, było piętnaście, było dwadzieścia, później zrównało się to do trzydziestu, czyli my wysyłaliśmy do serwera informację trzydzieści, serwer do nas również trzydzieści. Późniejsze patche wprowadziły różnego rodzaju nowe wartości, takie jak sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto czterdzieści cztery. Tylko pojawiał się mały problem. Pojawiał się problem ze słabszymi internetami, <laughs> tak? Czyli jeśli gracz miał słabszy internet, to w momencie, w którym grał na serwerze na przykład sześćdziesięciohercowym, to w tym momencie miał problemy z uzyskaniem z serwera takiej samej wartości przez właśnie słaby internet, gorsze połączenie i tak dalej, i tak dalej. I w tym patchu, w tej łatce dano po prostu opcję, aby serwer automatycznie dostosowywał to, co przesyła do ciebie, do takiego internetu, jaki masz. I jest to bardzo o tyle fajne, że to nie ma wpływu na to, co widzą inni gracze, bo dotyczą tylko sfery serwer ty. To, co ty wysyłasz do serwera, jest w dalszym ciągu dokładnie takie samo, co powinno zdecydowanie usprawnić przede wszystkim netcode, hit registration i to wszystko od początku, czego Battlefield cztery, z czym miał tak na dobrą sprawę problemy. Także to jest kolejna fajna opcja i wydaje mi się, że w tym patchu jest to najważniejsza sprawa, która została tak na dobrą sprawę zmieniona. Także moi drodzy, jeśli uwielbiacie walkę pojazdami, to ta mapka jest musem dla was. Jeśli wolicie troszkę bardziej piechotę i nie lubicie pojazdów, pojazdy was wkurzają, ograniczcie się do trybów stricte dla piechoty z tej mapki, czyli na przykład rush, dominacja, deathmatche i tak dalej, i tak dalej, bo tak jak mówię, no, na Conquestie raczej miejsca dla siebie nie znajdziecie, bo tak jak mówię, no w pewnych momentach nawet bardzo często się przemieszczać pomiędzy tymi punktami, chociaż co też wydaje mi się fajną opcją i, i dobrym rozwiązaniem, to nie ma tutaj takiego poczucia, że jest mapka za duża. Mimo tych ośmiu punktów te sześćdziesiąt cztery osoby spokojnie się mieszczą na tych mapkach, może poza punktem C, który jest w zasadzie jedynym takim troszkę z boku zostawionym i tam jak się już go przejmie, to po prostu zostaje przejęty do końca. Też jakoś nie zauważyłem wielu problemów z balansem na tej mapce, mecze były zazwyczaj wyrównane. Um, oczywiście w zasadzie tak na dobrą sprawę najważniejsze były te dwa punkty środkowe na tej wyspie, ale to już, tak jak mówię, wszystko zależy od aktualnego stanu rozgrywki na mapie. Także moi drodzy, jeszcze raz polecam, zerknijcie sobie, pobierzcie za darmo, przetestujcie, dajcie mi znać, co wy o tej mapce myślicie. Pamiętajcie, Kromka biega radzi, nigdy was nie zdradzi. Ja jeszcze oczywiście różnego rodzaju gameplay z tej mapki będę wrzucał regularnie. Postaram się, aby kolejny odcineczek był z kanałów NoShwar i moich jakichś konkretniejszych już dywagacji na temat tych różnic i tego, jak to wygląda w porównaniu do Battlefielda trzy. No i moi drodzy, do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa.